A tak wymiana wygląda. Zmiana oleju. Odkręciłem korek. Uj, uj, uj. Olej taki w miarę ciemny, ale jak był grubsza struga, to był taki w miarę jasny. Powiem wam. Kurde, ten zero W dwadzieścia to jest taka woda, nie? Widzicie, prawda? Ale woda. Dlatego trzeba go często wymieniać. Ekologia. Ekologia. Powiem wam, że ta miska mi się już nie sprawdza. Wczoraj mi się olej wylał właśnie tak przesuwając. <laughs> Wymiana premium. Samochód z przodu podniesiony. Od kupcia się nauczyłem. <laughs> Filtr, filtr już olejowy wymieniony. Taki numer jeden pięć E T S I. Miękka hybryda. Tu sobie wypiję kawę. Jeszcze mu i kawę, i herbatkę. A tu niech się wykrwawia. Damy mu z pół godzinki, żeby pozbyć się tego starego oleju. I wlatuje oryginalny zero W dwadzieścia pięćset osiem pięćset dziewięć. Dajcie znać, co myślicie o tym oleju. Jaki byście wlali. Bo z kupciem coś napisałem, to polecę jakiś inny olej. Chyba już nie pamiętam, ale no nie wiem, na gwarancji hmm, troszeczkę ryzyk. To jest cztery i pół litra oleju. Jak widzicie. Prawie pięć. Skapeczkę, no dużo, dużo. Elegancja, elegancja. Jedyne, co mogę przy tym samochodzie zrobić, olej wymienić, filtr powietrza, filtr oleju. <laughs> Na razie, więcej ni-, reszt, jeszcze nic nie umiem. <laughs> No sprzęgła, no nie wiem, czy będziemy wymieniać tutaj, czy pojedziemy do automatycznych w Grudziądzu na wymianę. Oczywiście serwis też zaleca sto dwadzieścia chyba najmniej. Automatycznie mówią sześćdziesiąt, pięćdziesiąt już można jechać na wymianę. Zrobimy, zrobimy wymianę. Jak się będzie sprawował dobrze, to będzie warto. Zostawcie jakiegoś kciuka, to będziemy dalej nagrywać. Pozdro! Dzięki!